Hej, hej, witam się z Wami w poniedziałek. Jest godzina 20:30 i słuchajcie, właśnie sobie robię kąpiel, ponieważ dzisiaj był ciężki dzień, a wiecie, jak ja bardzo lubię <laughs> relaksować się w wannie i to będzie takie zwieńczenie dzisiejszego dnia, bo jak pewnie w całej Polsce dzisiaj napadało śniegu, było jakieś w ogóle w nocy takie, słuchajcie, zamiecie, że obudziliśmy się z Michałem chyba o drugiej czy o trzeciej w nocy i było takie, jakby ktoś, wiecie, rzucał nam jakimś, nie wiem, cukrem albo czymś takim mega drobnym piaskiem w szyby. Mieszkamy na 10. piętrze i to po prostu tak wiało, że taki był właśnie odgłos, jakby coś cały czas w ogóle uderzało w tą szybę i się obudziliśmy, tak napadało w ogóle, słuchajcie, śniegu, że Michał rano jechał do pracy, to pisał mi tylko SMS-a, że jedź powoli i tak dalej, bo jest w ogóle jakaś masakra na drodze i tak dalej. Natomiast nie miałam okazji znaleźć się dzisiaj na drodze, ponieważ mój Mentosek zaprotestował i po prostu, no niestety nie wyjechałam z parkingu, ponieważ tak nasypało śniegu. Wiecie, próbowałam z jedynki, z dwójki, kręcić tą kierownicą, tył, przód i tak dalej. W którymś momencie się już tak zakopałam, że już ani w prawo, ani w lewo. Stałam jakby na samym środku wyjazdu z parkingu, na którym oczywiście stało mnóstwo aut, więc gdybym tak zostawiła ten samochód, to już nikt <laughs> więcej by nie wyjechał, więc sąsiad pomógł mi zepchnąć to auto na bok. No i pojechałam do pracy taksówką. I powiem Wam, że jak jechałam do pracy i widziałam, co się dzieje po prostu na drogach, to od razu sobie pomyślałam, że dobrze się stało, bo bym po prostu siedziała w pracy i zamiast, wiecie, skupić się na robocie, to myślałabym, jak ja potem wrócę do domu, bo ja nie lubię jeździć w taką pogodę, boję się jeździć w taką pogodę. Kiedyś, słuchajcie, wpadłam w taki poślizg na takiej, wiecie, drodze szybkiego ruchu, to nie jest autostrada. U nas na Śląsku jest tak zwana DTS-ka, pewnie kto jest ze Śląska, to wie. I słuchajcie, jechałam wcześniej rano do pracy, jeszcze pracowałam w Katowicach i nagle, i to w ogóle nie była jakaś mega zima, po prostu było rano ślisko i słuchajcie, nie wiem jak to się stało, to był ułamek sekundy, wiecie, jechałam normalnie, muzyczka sobie leci, jadę sobie, też nie jechałam jakoś mega szybko i nagle straciłam, słuchajcie, przyczepność, obróciło mi tym samochodem po prostu po całej drodze, ja tylko widziałam, ciemno było, więc ja tylko w ogóle widziałam światła i słuchajcie, po prostu czekałam, aż coś we mnie uderzy na tej drodze. I tak, słuchajcie, się wtedy zeschizowałam, że jak już jakby, nie wiem, był jakiś taki moment, że to auto złapało przyczepność, no i wróciło na swoje tory. Nie wiem, czy ja kręciłam kierownicą, czy co ja robiłam tym samochodem, bo ja po prostu nie pamiętam nawet tego. To była taka, no jakaś taka chwila w moim życiu, gdzie po prostu byłam tak przerażona, że masakra. Zjechałam potem, wiecie, jakaś pierwsza możliwość zjazdu gdzieś na pobocze. Zadzwoniłam do pracy, że się po prostu spóźnię i ręce tak mi po prostu chodziły. Musiałam się uspokoić, także i w ogóle jakoś od tej pory Tym bardziej boję się jeździć zimą i jakieś takie lekkie poczucie, że wpadnę w jakiś poślizg gdzieś tam, no wiecie, no każda z Was, każdy z Was, kto jeździ samochodem, no to tak czuć, nie, że wpadacie w poślizg. To ja po prostu od razu mam mega panikę od tej pory i po prostu, tak jak mówię, no nie wyjechałam dzisiaj z tego parkingu i to chyba dobrze dla mnie wyszło, bo była dzisiaj jakaś masakra na drogach. I tak, no i przyjechałam, słuchajcie, koło 19 do domu, Michał po mnie przyjechał. Ja sobie na niego grzecznie w pracy czekałam, aż po mnie przyjedzie. I dopiero teraz, normalnie, słuchajcie, łopatkę wziął i odkopał mi pół parkingu, żebym mogła rano wyjechać. I to miejsce, w którym stałam. Pojechał mi jeszcze zatankować, żebym już rano nie musiała kręcić. No i mam nadzieję, że jutro wyjadę i że już w ogóle jutro drogi będą lepsze. Także dzisiaj takie przygody były od samego rana. Ja się oczywiście, wiecie, mega zestresowałam tym, że nie umiem wyjechać, wiecie, już w ogóle dramat. No ale tak to jest. Dajcie znać, czy też macie właśnie takie historie, że stresujecie się w ogóle jazdą w taką pogodę, czy luz blues i drifty i fajnie jest. No mnie to zawsze stresuje. No i tak, ale kochani, większym stresem jest to, że mam już ustaloną datę zabiegu dla Ediego. W czwartek będzie miał operację, więc już też jestem taka, wiecie, poddenerwowana, także trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło ok. Przebadaliśmy go na 10. stronę, krew, USG, echo serca i tak dalej, żebyśmy byli pewni, że jak, no wiecie, jak go uśpią pod tą operację, no to przynajmniej teoretycznie powinno być wszystko w porządku, ale wiecie, że to nigdy tak nie jest, że jest 100%, że jest ok. Także tak, także kochani, zabieram się za demakijaż. Dzisiaj i w ogóle, dzisiaj i ostatnio wróciłam do demakijażu tym olejkiem z Resibo i powiem Wam, że fajnie mi się sprawdza i ta skóra jest w ogóle taka nawilżona i naprawdę odkąd używam kosmetyków, które poleciła mi moja pani kosmetolog, to to uczucie takiej suchości, takiego ściągnięcia, takiego jakby wręcz alergii na twarzy ustało. Także jeśli ktoś jeszcze nie widział, to pokażę Wam, co używam aktualnie. To jest taka mgiełka, to Niko mgiełka, to jest Bandi i to jest ta seria Anti-Irritate. To jest to i nie wiem, czy ja tutaj gdzieś mam. O, mam. <laughs> I mam tutaj to emoliencyjne masełko oczyszczające, czyli to. I to używam właśnie na zmianę z tym. Trochę to poużywałam, teraz wróciłam do tego, żeby sobie trochę wykorzystać. I słuchajcie, używam teraz na zmianę tych kremów pod oczy. Cały czas wam, znaczy cały czas mówiłam wam o tym ostatnio, że Benefiance z Shiseido i Hydropeptide Eye Authority i to używam na noc, to używam na dzień i po prostu to połączenie To jest jakiś sztos, także jakby od razu mam wrażenie, że te <laughs> zmarszczki wokół oczu się bardziej wyprostowały, napięły i że w ogóle jakoś tak lepiej to wygląda.
Hej, hej, dzisiaj mamy wtorek. Jest minus 9 stopni, więc jestem w takim, wiecie, ciepłym swetrze. To jest ten sweter z Reserved, który był też w Mierzymy. Jest bardzo ciepły, jest taki fajny, bo jest taki długi, potem Wam pokażę siebie przed lustrem. I słuchajcie, dzisiaj się z Wami <laughs> witam na zielono. Zrobiłam sobie koktajl z natką pietruszki, z bananem, z pomarańczą, trochę miodu na osłodę i woda mineralna. Pyszne jest. Dałam troszeczkę za dużo wody. Jest taki za rzadki, ale nie jest zły. Także słuchajcie, postanowiłam trochę odejść od tych białkowych porannych koktajli i więcej warzyw, więcej owoców właśnie sobie miksować to w formie takiego porannego koktajlu, czy jakiś soczek w ciągu dnia, ostatnio w Carrefourze chyba, ale one są też w Biedronce i w Lidlu. Kupiłam sobie taki soczek burak z jabłkiem. Bardzo mi to smakowało, nie wiem, czy lubicie takie warzywno-owocowe. Ale ja, jeżeli chodzi o buraka, to uwielbiam buraka, mogę nawet taki sam sok z buraka pić. Natomiast takie, wiecie, warzywne soki w kartoniku to no way. <laughs> Nienawidzę czegoś takiego. Kochani, chciałam Wam też powiedzieć, że używam cały czas tego Maybeline Fit Me. Jestem nim tak zachwycona. Tak jak Wam mówiłam, podkład za 20 parę złotych z Hebe. Bardzo fajnie kryje, to znaczy, tak jak mówię, na takie krycie, jakie mi wystarczy. Ale powiem Wam, bardzo ładnie wygładza skórę, nic się nie dzieje, nie zapycha. No, na tą chwilę, słuchajcie, chyba mój <laughs> ulubieniec, jeżeli chodzi o podkład, mimo tego, że w kosmetyczce są też podkłady, no wiecie, za większe pieniądze i teoretycznie powinny być lepsze, a wcale nie są, powiem Wam naprawdę. I jak nakładam ten podkład, mam cały czas takie wrażenie, jakbym nakładała coś mega mokrego, nawilżającego i on jest właśnie, bo ten w tym pudełeczku jest taki właśnie nawilżająco, rozświetlający, ale jest jeszcze taki w tubce i on jest właśnie do skóry suchej, do skóry tłustej i mieszanej, taki właśnie matujący. Także naprawdę, nie wiem jak tamten, trudno mi tu się wypowiedzieć. Natomiast ten bardzo mi się spodobał i cały czas go używam, znaczy cały czas. Kupiłam go na wyjeździe w Zakopanem, jak Wam pokazywałam.
Dzisiaj mamy wtorek, więc używam go już ponad tydzień. Także naprawdę już przetestowany. I nawet fajnie nie ściera się tak mocno od maseczek, czy wiecie, jakiegoś szalika. Nie brudzi jakoś golfów strasznie. No naprawdę jest bardzo fajny, się tak fajnie stapia ze skórą, a przede wszystkim przez cały dzień mam uczucie takiego nawilżenia. I tak mi się, słuchajcie, spodobał, że tak jak Wam mówiłam, kupiłam sobie jeszcze korektor. Mówiłam Wam właśnie wtedy w Zakopanem, jak się malowałam tym podkładem pierwszy raz z Wami, że <clears throat> kupię sobie najprawdopodobniej też korektor. I kupiłam go i tak samo jestem w nim, słuchajcie, <laughs> zakochana. Dior poszedł w odstawkę. Po raz kolejny wniosek jest taki, że nie zawsze to, co jest markowe, to, co jest, wiecie, drogie. No bo korektor z Diora jest drogi. To jest 165 zł, więc to jest bardzo drogie. Bo za takie pieniądze to my możemy mieć jakiś fajny kremik do twarzy, albo na przykład podkład jakiś fajny. Chociaż tak jak mówię, no z tego Maybeline jestem po prostu zachwycona, a ten korektor pod oczy też już używam. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Też go używam właśnie już od, no niecały tydzień, bo kupiłam go już tutaj na miejscu w Zabrzu, jak wróciliśmy do domu. Ale Eduncio, a co ty tutaj robisz? Uważaj na głowę. Chciałeś się tu pokazać wszystkim? Tak? Tak, to powiedz coś fajnie tutaj nam, do kamery. Przywitaj się ze wszystkimi. <laughs> Co, mogę się malować dalej, czy chciałeś tutaj przez okno powyglądać? A co ty się przestraszyłeś się czegoś? Czemu ty się tak trzęsiesz, rybko? Co się stało? Co się, rybko, stało, co? Słuchajcie, Eddie ma czasem tak, że jak się czegoś przestraszy, to się cały trzęsie, tak? I chce tutaj do mnie się przytulać. Albo jak jest mu zimno, a w sumie Michał był z nim przed chwilą na spacerze. Co jest, Eduncio? No chodź tu do mnie na kolanko, chodź. O, będziesz sobie tu ładnie siedział, tak? <laughs> Widzicie, nie widzicie go. No więc, kochani, wracając do tematu korektora z Maybeline, ja mam go w kolorze 08 i widzicie, jest dość takim jasnym, ale ja lubię takie właśnie rozjaśnienie w okolicach oczu i w ogóle nie wchodzi, słuchajcie, w zmarszczki. Kto się tu tak trzęsie? Moja rybka kochana, tak? Ojejku, jejku, no. Co to się tam podziało w tym dużym pokoju? <laughs> Dobra. Przypudrujemy się trochę. Nic nowego, cały czas Clinique. Ale tak jak Wam mówię, jest -9, więc jakaś pierzynka na twarz się przyda. Gdzie też spięte włosy.
Bo nie chciało mi się rano myć. I powiem wam, czekałam na ten moment, kiedy nie będę musiała po prostu codziennie myć i układać tych włosów, tylko będę mogła czasem sobie je po prostu spiąć. Myślę, że dobrze wiecie, o co mi chodzi, bo chyba nikt nie lubi myć codziennie włosów, suszyć ich i układać. Jeszcze jak miałam krótkie włosy, takie wiecie, no mega króciutkie, no to takie umycie włosów, ułożenie, naprawdę to zajmowało 15 minut. No ale teraz powiedzmy ten czas skrócony dzięki tym, że włosy są dłuższe i mogę je spiąć. No i tak, kochani. Aha, właśnie, <laughs> miałam się Was zapytać, bo nie mam jakiegoś pomysłu, co zrobić na moje elektryzujące się swetry. Słuchajcie, piorę je w płynie do płukania, piorę je w płynie też do prania. Mam z Perwola chyba, Perwoll chyba tak, mam płyn. I tak mi się elektryzują, słuchajcie, te swetry, że nie dość, że trzeszczą, że aż iskry idą wieczorem. <laughs> Normalnie, słuchajcie, widać takie iskry. To jestem cała taka oblepiona tym swetrem, wiecie, o co chodzi. No i się właśnie zastanawiam, co z tym fantem zrobić. Czy macie jakiś sposób w czymś konkretnym to wypłukać? No nie wiem właśnie, zawsze zaraz po... Jezu, sorry, ale ja jeszcze po prostu nie umiem się wysłowić z samego rana. Ja zawsze zaraz po praniu <laughs> chowam swetry do szuflady. Składam je i chowam je do szuflady. I tam sobie mieszkają. No i nie wiem, o co chodzi. Bo jak je zbieram z suszarki, to one są takie mięciutkie, w ogóle nie naelektryzowane. I potem chcę je ubierać i po prostu wszystko trzeszczy. Dobra, kochani. Aha, jeszcze rzęsy. Dzisiaj taki będzie naprawdę make-up no make-up, bo ja na co dzień do pracy nie maluję się jakoś mocno, chyba że jakaś taka, wiecie, okazja, jakieś spotkanie ważniejsze, mam czas rano. Czasem sobie, wiecie, nałożę jakiś cień czy liner. O, ust już teraz w ogóle nie maluję, no bo nie ma po co, w pracy jestem w maseczce. I tak. I tak, i tak, kochani. Powiem wam, że już tak patrzyłam z balkonu. Na szczęście drogi są już dzisiaj czarne, to zbyt duże słowo, no ale powiedzmy sytuacja w miarę opanowana. Michał mi właśnie, tak wam mówiłam wczoraj, odgarnął <laughs> wyjazd z parkingu. Więc mam nadzieję, że dzisiaj już wszystko będzie ok. Co, Edo? Już jest ok? Już się nie trzęsiesz? Chyba ci zimno było po spacerku.
On to w ogóle ma tak, słuchajcie, w nocy jak zmarznie, to łapą mnie tak skrobie, żeby podnieść kołdrę i żeby go przykryć, bo jest mu po prostu w nocy zimno. Chodź tutaj, tam. Chodź tutaj, zobacz, mamy takie same kolory dzisiaj. No, takie same kolorki mamy dzisiaj. <laughs> Dobra, kochani, ja się rozłączam. Hej, hej, kochani. Witam się z wami w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy środę i jest godzina, słuchajcie, 19:30. Właśnie wróciliśmy do domu. Byliśmy jeszcze, słuchajcie, na konsultacji z panią doktor, która będzie jutro robiła Edunciowi zabieg, także jeszcze pojechaliśmy z wynikami jednych badań, żeby jeszcze go obejrzała, zbadała i tak dalej. Ustaliliśmy też, że podczas zabiegu zrobimy mu czyszczenie ząbków, żeby już wszystko za jednym zamachem. No i wypytaliśmy o wszystko, chyba zadaliśmy milion pytań, co trzeba robić w danej sytuacji, jak to wszystko ma wyglądać. Michałowi się udało wziąć urlop, więc z nim będzie aż do wtorku. I tak, może potem mi się uda wziąć jakiś jeden wolny dzień albo dwa, żeby też z nim troszkę być. Także słuchajcie, ten film, który dzisiaj poskładam, wrzucę wam i jutro rano będziecie go oglądać. Wrzucę go znowu na 7:30 rano. A tak wam już kiedyś mówiłam, to jest taki mój psi syn, więc jeżeli mogę was prosić, to trzymajcie kciuki. Zawsze więcej kciuków i musi być dobrze. I słuchajcie, byliśmy po drodze jeszcze w Rossmannie na zakupach. Także taki <laughs> szybki haul z siaty. I tak, co my tu mamy? Oczywiście w aucie zjedliśmy już te batoniki, wiecie, <laughs> te proteinowe, które lubimy, o smaku masła orzechowego. Co myśmy tu jeszcze kupili? Aha, jeszcze jeżeli chodzi o jakieś jedzeniowe aspekty, te takie wafle, ja bardzo je lubię, słuchajcie, do kawki, do pracy. Aha, i w ogóle, słuchajcie, od 4 dni się trzymam i nie piję kawy z krowim mlekiem. Piję albo czarną kawę, co średnio mi wchodzi, jeszcze rano, tak wiecie, na pobudkę to spoko, ale piję teraz z mlekiem roślinnym. W pracy mamy ekspres, nawet fajnie sobie radzi z pienieniem tego mleka roślinnego, więc nawet nie czuję jakiejś dużej różnicy i powiem wam, jakoś tak od razu lepiej się czuję, także to chyba nie jest kwestia, czy to jest mleko z laktozą, czy bez laktozy. Po prostu jest to krowie mleko. Z tą laktozą to też nie wiem, czy nawet nie gorsze to mleko. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze karmę dla Eduncia. My kupujemy mu te bio z kurczakiem puszeczki. I słuchajcie, myśmy mu zawsze suchą karmę kupowali, ale od pewnego czasu też zauważyliśmy, że on nie gryzie tych kuleczek, mimo że takie najmniejsze mu kupujemy już, wiecie, dla takich naprawdę mini, mini piesków. I teraz mu po prostu mieszamy te kuleczki suchej karmy razem z tą puszeczką.
Na talerzyk i jest ze smakiem, więc spoko. I powiem Wam, że całkiem fajny skład mają te puszki. Co oczywiście mogłam kupić w Rossmannie? Kulę Paradise z aloesem, kula do kąpieli. I czy to jest kula musująca? Pozwala w pełni zrelaksować się i wypocząć. Dzięki formule z aloesem zapewnia przyjemne odprężenie w kąpieli. Zapach hibiskusa i masła shea oraz musujące bąbelki dodatkowo ukoją zmysły. Czyli będą bąbelki, dzisiaj mi tego będzie potrzeba. Relaksu przed jutrzejszym dniem. Płyn też do kąpieli. Orange Bio and Pamplemousse? Nie wiem, jak to się czyta, nie wiem, co to w ogóle jest. Aha, pomarańcza i grapefruit. Mega to fajnie pachnie. To jest coś takiego. Grapefruit i pomarańcza. Mój mózg dzisiaj nie pracuje. Wzięłam sobie też oczywiście te maseczki, które <laughs> uwielbiam. Nie wiem, czy znacie. Tych jeszcze nie miałam. I ta szara to jest nawilżająca maska w płachcie z opatentowanym ekstraktem z kwiatu lotosu, masło shea, ceramidy, potrójny kwas hialuronowy, bla bla bla. A ta czarna, miód manuka, olej z wiesiołka, ceramidy, beta gluken. Wspomaga procesy regeneracji. O, to coś na taką właśnie suchą skórę. Ja słuchajcie, mam ostatnio taki problem z suchymi ustami. Tą opryczkę troszeczkę zaleczyłam, więc kupiłam sobie z Isany jakąś intensywną ochronę, pomadka ochronna do ust. I ona teraz była w promocji za czy coś. Powiem Wam, że nieraz kupowałam z Nivei, z Bebe to się chyba nazywało, albo z EOSa. Z EOSa są fajne, ale one kosztują 25 zł. No ja powiem Wam, że nie widzę jakiejś większej różnicy. Tak samo jak Wam mówiłam o tych żelach pod prysznic z Isany, że czasem nie ma sensu przepłacać. Tak samo podobny skład i tak dalej. Pasta do zębów Colgate. To jest ta, wiecie, z czarnym węglem. Odświeżacze z tej serii Glade. Mamy taki odświeżacz w toalecie, on sam psika co ileś tam sekund, wiecie o co kaman. Romantic Vanilla Blossom i Relaxing Zen. Takie zapachy sobie wzięłam. A właśnie, wzięłam sobie jeszcze tą gąbeczkę. To jest ta gąbeczka do nakładania makijażu, podkładu z Real Techniques i powiem Wam, że zawsze używałam tą gąbeczkę. Potem się szarpnęłam na ten zestaw razem z Beauty Blenderem. Fajny jest Beauty Blender, ciut fajniejszy niż Real Techniques. Natomiast ta gąbeczka normalnie kosztuje chyba 32 zł i teraz jest w promocji, ona chyba kosztuje 20 coś. Czekajcie, mam tutaj paragon.
24 zł, słuchajcie. W promocji. 7 zł rabatu dokładnie jest na nią. Także bardzo fajna gąbeczka. I ostatnią rzecz, słuchajcie, kupiłam sobie antybakteryjny, nawilżający krem do rąk z marki Fluff. Zraziłam się do tej marki. Czekajcie, bo Michał puka. Dobra, mąż wpuszczony do domu. No i tak wam mówiłam, zraziłam się kiedyś do tej marki, co miałam ten taki, wiecie, jakby jogurtowy balsam do ciała, który był strasznie leisty i nie byłam z niego zadowolona. Co, Aduncio? Byłeś na spacerku? Chciałeś się tu przywitać? Chodź. Chodź tutaj się przywitaj. Pokaż się tu wszystkim. Pokaż, jaką ty masz grzywę, tak? Jak już będziesz zdrowy i wszystko będzie w porządku, to zrobimy strzyżenie pieska, tak? Przywitasz się tu ładnie? No więc wracając po raz trzeci do kremu do rąk marki Fluff, zapach bananowy, jest tak zablendowany, więc fajnie nikt tutaj nie ciaprał paluchami. I jest on też właśnie antybakteryjny, kupiłam sobie go z myślą do pracy. O, ma taki bardzo żółty kolor, nie wiem, czy to będzie na kamerze. O, może, ale pachnie. Pachnie przecudownie. Przecudownie pachnie bananem. Tak to mi się kojarzy nawet, wiecie, z taką kaszką dla dzieci o zapachu bananowym. Bardzo ładnie to pachnie. No i zobaczymy, jak się będzie sprawdzał, dam Wam znać. Był jeszcze brzoskwiniowy i chyba malinowy. I brzoskwiniowy i bananowy był antybakteryjny, natomiast malinowy nie. No więc sobie przetestujemy, wezmę sobie go do pracy, żebym miała na biurku i tak. I tyle, kochani. Kończymy ten składany vlog. Także trochę z rana, trochę z wieczora, trochę z popołudnia udało mi się coś dla Was ponagrywać i zmontować. Także jeszcze raz trzymajcie kciuki. Dzięki, że byliście w kolejnym filmie ze mną. Będzie mierzymy, bo zamówiłam jeszcze, udało mi się na stronie Zary upolować jeszcze jakieś wyprzedażowe rzeczy, także coś sobie pomierzymy. I tak. Także jeszcze raz dzięki. Jeżeli Wam się film podobał, to wiecie, łapka w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniesz ze mną na dłużej. I tyle, kochani. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Buziaki. Pa!